Cześć, drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj czwartek, więc standardowo czwartkowa premiera. Nowość za 10 zł. Zdrapka Król Cash. Bardzo oryginalna, jak na polskie lotto, bo podobno jest to kopia jakiejś zagranicznej, ale u nas jeszcze nie było. Tabela 9-stopniowa. Nawet nie wiem, czy jest powielona z jakąś zdrapką, także będę musiała poszukać. Dobra, mamy 3 sztuki. Wybrałam sobie sama numerki z dostępnych, które były. Wzięłam 2, 5 i 9. Takie wydały mi się najkorzystniejsze, a jak będzie, zobaczymy. Wkład 30. I w zdrapce szukamy wygrywających liczb albo korony, jak przystało na króla. Plik mnoży razy 2 i patrzymy. W pierwszej dwójce szukamy 17, 18, 25, 22 i 56. A jest 14, 29, 41, 49, 59, 23 obok, 39, 47, 43 i 42, 26 obok, 48, 32, 38 i 11. Zapowiada się pusto. 54, 51, 16, 52 i 33. Numerek drugi, niestety bez wygranej. Sprawdźmy piątkę. No mam nadzieję, że jakaś jedna wygrana się pokaże. Oglądałam już sporo premier dzisiaj i przeważnie wychodziły fajnie. 51, 32, 43, 22, 53, 26, 14, 52, 24 i 13, 39, 47, 27, 58, 18, no. Nic się nie chce pokazać. 41 i 37, czyli piątka też bez wygranej. Ostatnia nadzieja w numerku 9.
47, 18, 42, 24 i 12. I patrzymy. No na razie nic. Tutaj też nie. Obokowo głównie. 45, 11, 26, 38 i ostatnie szanse. Patrzcie. Trzeci pustak. Także ostatnio miałam dosyć udane premiery. A dzisiaj trzy sztuki, które sobie wybrałam sama, więc nie miałam dzisiaj ręki, bo wszystkie trzy puste, także dla mnie król cash nie jest zbyt hojny, no ale myślę, że się zrewanżuję. I jeszcze jedna prośba do Was, ponieważ na sobotę chcę zrobić odcinek na drugą rocznicę kanału. No i dodam dzisiaj ankietę, w której Was zapytam, jaki typ odcinka z okazji rocznicy byście najchętniej zobaczyli. No bo nie wiem, co mam przygotować. Chcę, żebyście mi pomogli, żeby było jak najciekawiej. Także odsyłam do ankiety i dziękuję, że zajrzeliście dzisiaj i zapraszam na kolejny odcinek. Pa, pa!